Witam Was już w drugim odcinku ze Ślimaka Boba 2. No, zaczynamy. I 11, o, poczekaj. Okej, to teraz 11 level. Zobaczymy, o co tu chodzi. Czekajcie, ja muszę zejść Ślimakiem Bobem. Wpadnij tu. I teraz tak. O. No co? Co ja zrobiłem? Poczekajcie. Źle ustawiłem nagrywanie. Bo coś mi się... Nie wiem jak. Jeszcze raz. O co tu chodzi? Na podwójnej. Tak. A, dobra, okej. I teraz pomocniczka, proszę. A, o to to po prostu chodziło. Jak będą jakieś krzyki w tle za oknem, to... No to... No wiecie. Dobra, zobaczę. Nie, jeszcze raz. Zrobię tak. Zrobię tak. Zrobię... Znaczy, podejdę trochę nim. Zrobię tak, tak, tak. Aha, i co ja, ale o co chodzi, bo co ja mam zrobić teraz? W sensie to jest jakieś dziwne. Dobra, jeszcze raz. Jak, w sensie, o co tu chodzi, bo nie rozumiem. Okej, i teraz tak, do czego to jest? A, już rozumiem, tutaj mamy to upuścić. Teraz pompeczka, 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 pompeczka. I teraz jeszcze raz, teraz ty. I sobie tutaj idziesz. I proszę bardzo. No i już. Myk, następny levelek. Co ty, panie, chcesz? Okej, zrobimy coś takiego. Leć, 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 leć. Dobra. I teraz pan, proszę bardzo. Pyk. Co? Ojeju, już prawie bym, wiecie, prawie bym już umarł. Muszę chyba poczekać, to nie po prostu tam wpadną. Nie, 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 nie! Jest, uff. Tak, no i teraz mam dla nich przejście. Myk! Do wyjazdu z tego kraju. Dobra, tu mam jakiegoś dziwnego królika. Bardzo dziwnego, w sensie, nie wiem. Dobra, i tak. I co my możemy zrobić? Możemy zrobić...
A nie, to poczekajcie, to jeszcze raz. Zrobię tak, że upuszczę ten blok. Potem kolejny. Kolejny, nie, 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 to kolejny, kolejny. Kolejny i te, dobra. Pyk. Cyk. I teraz myk. I proszę bardzo, no i mamy wyjście, proszę. Proszę Państwa, proszę. Na dwa razy tempie. Ojeju, co to ma być? To jest przecież dwójka. Czekajcie, o co tu chodzi? O co tu chodzi? Aha. To czekajcie, zrobię tak, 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 tak. I teraz ja sobie przejadę. Jezus, jakie to było takie szybkie. W ogóle nie ogarnąłem nawet o coś, co się stało i co mam w ogóle zrobić. Aha, i teraz tak, gąsieniczka zrobi coś takiego. Serio? Takie to trudne? O kurde, jednak tak. Jednak tak. Muszę to powtórzyć. Dobra. Ej, dlaczego? A, to poczekajcie. Zrobię tak. Okej. I teraz... No nie! Jeju. Jezus, ej, to jest serio ciężkie. No i dobra, uff. No serio, to było ciężkie. Okej, myślałem, że to będzie prostsze wtedy. O nie! O! Chyba coś dobrego zrobiłem. A chyba jednak nie. A chyba nie. Dobra, piłuj, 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 piłuj. Opa. Serio? Ty, zrobiłem coś dobrego. Ja! A, jednak nie. Dobra, to jeszcze raz. Zrobimy tak. Dzieciom. I teraz tak. Utnij to, utnij, utnij. Pyk. I teraz tak.
Ja... Co? Że what? A, dobra, już rozumiem. Patrz. Od razu to. A, to już nie wiem. No chyba, że od razu mamy to nie, w sensie inaczej się już nie da. Ja próbowałem już na wszystkie sposoby na to. No ej, to jest jakieś dziwne. A może po prostu sobie potem przejdziesz? A nie, wiadomo, że nie. Ajajajajaj, będzie trzeci, będzie trzeci, tak będzie trzeci odcinek. Dobra, to zrobię cięcie. Okej, zrobiłem ten level. No powiem wam, że jednak nie był taki ciężki, ale i się też... O Jezus, co to jest? <laughs> Co to jest? Nie, czekajcie, ja chcę zrobić tak, żeby to spadnie. Okej. I teraz tak. Okej. Let's go dalej. Okej. I teraz co? What? What? Ale, ej, ale to był zarobisty poziom. A, Jezus, ja walę. A już się takie, co, o co chodzi? Aha. Myślałem, że tak to trzeba zrobić. To jest ostatni poziom. Jak mam to zrobić? Mamy zrobić tak. Okej, to już wiem. Tak. I teraz pyk, pyk, myk. I teraz kończymy serię Bob. Ślimak Bob 2. I mam nadzieję, że ta seria Wam się spodobała. Jak widzicie, w takim momencie mi reklamy dają, o Jezu. I jak widzicie, to jest koniec serii. Mam nadzieję, że ta seria Wam się spodobała. I teraz chyba następną to będzie trzecia część. Dlatego mam nadzieję, że się filmiki ze Ślimaka Boba przyjmują. Do zobaczenia i cześć!